Czuj.
Po długiej podróży wróciliśmy do Polski. Witamy Was wszystkich serdecznie. To już ostatni punkt naszej podróży, więc jesteście już bardzo blisko zebrania wszystkich wskazówek. Bądźcie czujni i tym razem. Polska to piękny kraj, a dzięki naszym detektywom poznamy dzisiaj jej największe tajemnice. Spróbujcie zgadnąć, w jakich miejscowościach znajdują się nasi detektywi.
Właśnie znajdujemy się w stolicy, w największym polskim mieście. Płynie tu rzeka Wisła. Dawno temu, według legendy, płynęła nią mała syrenka, która w zamian za uratowanie życia po dziś dzień chroni miasto. Możemy ją znaleźć w wielu punktach w stolicy. A od XIV wieku również w herbie. Już wiecie, gdzie jesteśmy?
Przenosimy się do grodu króla Kraka, gdzie według legendy postrach siał gigantyczny smok jedzący zwierzęta. Kres jemu położył niezwykle dzielny szewczyk zwany Dratewką. Znajduje się tutaj najwspanialszy polski zamek, Wawel, który przez wiele lat był siedzibą polskich królów. Znacie to miejsce?
Nazwa tego grodu wzięła się od gniazda orła, które według legendy zobaczył Lech, gdy po oddzieleniu się od swoich braci postanowił rozbić obóz w pobliskim lesie. Na pamiątkę tego wydarzenia założył miasto, które stało się pierwszą stolicą Polski, a jest to...
Znajdujemy się w mieście bliskiemu waszemu sercu. W mieście, gdzie na drożdżówkę mówi się szneka, a na tramwaj bimba.
W mieście, gdzie w listopadzie zajadamy się rogalami świętomarcińskimi, a każdego dnia w południe możemy zobaczyć trykające się koziołki.
W mieście, w którym rozpoczęło się Powstanie Wielkopolskie. Czy już wiecie, co to za miasto?
Połączcie ze sobą wszystkie wskazówki ukryte w odcinkach. Podpowiadamy, że jest to słowo w języku czeskim, ponieważ Czechy byłyby naszym następnym punktem podróży. Nazwy czterech miejscowości oraz hasło wyślijcie do drużynowych. Dla najbardziej aktywnych podróżników przygotowaliśmy nagrody. Dziękujemy Wam za wspólną wyprawę i do zobaczenia.